Cześć, witajcie, z tej strony TheEndRok, witam was w grze Police Tactics, w której możemy zarządzać tutaj policjantami, w ogóle całą komendą i tak dalej. Komendę sobie możemy rozbudowywać. No ja sobie od niedawna w tą grę gram, tak raczej zbyt dużo o tej grze nie wiem, ale tyle co wiem, to wam powiem. Czekajcie, tego damy tutaj, niech przesłuchuje świadka. Bo tutaj było jakieś miejsce zbrodni. Generalnie tutaj mam jakąś dopiero drugą misję. To jest ta misja z tego co widzę. Dobra, niech bada miejsce. Potem wam pokażę komendę, jak wygląda.
We failed to solve the case.
Tam w międzyczasie jakieś misje poboczne są czy coś. No ale nie tym będę się zajmował. I co, zbadał to miejsce? Dobra, jeszcze bada.
Start the crime scene investigation immediately, or else the clues will be useless.
Okej. Tutaj tak samo, dosyć długo im to idzie. Tego niech przesłucha może. Tam dopiero 7% było. Dobra, tego przesłuchał i jeszcze jednego może. No dobra, jeszcze jeden. Mam nadzieję, że to jest ostatni, bo tutaj trzeba go robić to. Bo to jest główne nasze zadanie.
Detective work successful.
Tam coś się dzieje. Generalnie tutaj jest jakby czerwona strefa, to jeszcze to jest ta strefa, w której jakby nie jest bezpiecznie. Tak w skrócie mówiąc. Tutaj gdzieś miałem jakieś patrole. No, dobra.
Case successfully closed.
Czekajcie, byśmy już... Gdzie to było? Tutaj ich wysłali. Na to miejsce. Tak samo ten tutaj radiowy wyślemy tutaj. Niech im pomagają chociaż trochę. Dosyć długo to idzie.
A robbery has been reported in the downtown district. Suspects are armed and dangerous.
No dawajcie tutaj. No jak widzicie, różne pojemności samochody. Dobra, oni tam sobie to badają. Tutaj co się dzieje. O, nieciekawa sytuacja. Tutaj kogoś mamy. Zobaczymy, czy sobie poradzi.
Now! Copy that. Moving to crime scene. Requesting backup. Requesting backup. Copy that. Moving out.
Dobra, tutaj jest ktoś w centrali.
Heading to crime scene.
Mam nadzieję, że sobie poradzi.
Heading to crime scene.
No, czemu nie chcę iść?
Standing by. Stabbing reported in the downtown district. CSI team failed to gather evidence.
No daję do ataku.
Search for eyewitnesses and interrogate them. Back up. Moving to crime scene. Standing by. Copy that. Moving out. Copy that. Moving out.
Nie wiem, co jest z nimi nie tak, dobra. Niech...
Suspects are on the run.
Aha, dobra. Bo to są chyba tego śledczy.
On my way.
I tak dalej.
Copy that.
Dobra. O, także co? Przesłuchamy sobie wszystkich. Ten kogo może przesłuchać kogoś? Ten jest niby, ale tutaj ktoś jedzie do niego.
Yes. Copy that. Moving. Copy that. On my way. Copy that. Moving out. Criminals have escaped. Report. Detective work failed. We failed to solve the case.
No coś się nie udało. Jak widzicie.
Entering vehicle. Entering vehicle.
Dobra. O, tutaj coś się dzieje. No zaraz go zatłuką. Dobra, gdzie są jakieś jednostki policji?
Reporting in. Engaging suspect.
Dobra, jadą jedni
Engaging suspect.
i drudzy.
Suspects are on the run. Suspect arrested. Case successfully closed.
Dobra, udało się, jak widać. Tu zaraz ktoś zabierze. Dobra, mamy misję główną.
Criminal hideout reported.
Jak widzimy. Dobra. Mogę zaznaczyć dwa pojazdy? Dobra.
Moving to investigate.
Czy to jest tak, dobra.
Moving to crime scene. Heading to crime scene.
Jedźcie tutaj. Tam już zabrali go.
Standing by.
44% bezpieczeństwa, to nie jest zbyt dużo.
Criminal case solved.
No, jak widzicie, to jakieś misje mamy. Dobra, zabierałem niech ich.
Standing by. Standing by. Moving to investigate.
Tu coś jeszcze jest? Podjedziemy tutaj. Tu jest coś do badania.
Reporting in.
Zobaczcie, jak lecą procenty. Tyle osób tutaj dałem. Teraz pewnie będzie trzeba świadków jeszcze przesłuchać. Dwóch techników mam zatrudnić. Gdzie ich mogę zatrudnić? Nie wiem, w centrali? Załoga. Dobra. No jakich by... Dobra, co to jest? Tego możemy wziąć. No i wiecie co, damy tego. Dobra, zatrudniłem nowe osoby. A wiecie co, damy więcej ludzi. Niech idzie maksymalnie ile ich jest. Chyba więcej się nie da. Dobra.
Heading to investigate.
Damy ich. No jakbym czekali do pojazdu wejść. Czy sobie weszli? Ciekawe. Niech tutaj na razie sobie badają to.
Crime scene investigation successful. Search for eyewitnesses and interrogate them. Understood. Moving to investigate.
Ten tego niech przesłucha, ci tego. Zaraz ich troszeczkę damy więcej do auta.
Entering vehicle.
Dobra.
At your service. Entering vehicle.
Będziemy sobie w ten sposób kierowali nimi. Będzie troszeczkę to lepiej.
Reporting in. Entering vehicle.
Ten tutaj.
Yes.
I ci tego niech przesłuchają.
How may I help?
W miarę to szybko pójdzie.
Detective work successful.
Co, nie mam dwóch techników? Mam chyba.
Yes.
Dobra. Lecimy tutaj.
Moving to crime scene.
No co?
To crime scene. Reporting in. Moving to crime scene.
Mamy ich niby znaleźć.
Yes. Moving to crime Understood.
Nie wiem, czemu to nie chce działać. Dobra. Tutaj mamy jeszcze jakąś jedną osobę, widzę.
Reporting in.
Nie mają nawet gdzie wsadzić tutaj do żadnego pojazdu. Ale możemy jakiś nowy pojazd kupić na pewno. Duży radiowóz.
Crime scene investigation successful. Search for eyewitnesses and interrogate them.
Nie, no dobra, nie będziemy nawet nic kupowali.
How may I help? Acknowledged.
Co się dzieje?
Service. Reporting in. Moving. Acknowledged.
Yes. At your service. Copy that.
Niech ich przesłuchają wszystkich.
Reporting in.
Tyle osób na raz wysiada.
Acknowledged. Entering vehicle. Acknowledged. Copy that.
Co? Przesłuchują ich czy nie?
Reporting in.
Okej, przesłuchuję.
Standing by. Yes.
Do kolejnego niech jadą.
At your service. Acknowledged.
Zobaczymy, co tutaj zaraz ustalą.
Detective work successful.
Czemu tak mało jest techników? Czy jakoś ja ich przydzielić tutaj, czy jak? Mogę zwolnić. Dobra. To na razie raportów nie potrzebujemy. No nie, muszę jakoś ich chyba tutaj sprzedać troszkę, pozwalniać tych ludzi. Boże, to coś, nie wiem co to. Aha, dobra, to poziom powiększa ich. A czekajcie, może ja mogę to w biurze jakoś... Przykładowo, tutaj jest jakieś jedno auto.
At your service. Reporting in. Reporting in.
No ja bym powiedział... Czekajcie, niech tam tutaj... A dobra, czy tam ktoś jest.
Heading back to HQ. Entering vehicle.
Dobra.
Entering vehicle. At your service.
Niech wejdą.
Standing by. Yes. Moving to crime scene. At your service. Hands up!
Tamci niech tam jadą. Dobra.
At your service. Case solved. Returning to station.
Nie wiem, tutaj nic chyba nie mogę zrobić z tego co widzę. No jak ja ich mogę tutaj zatrudnić, to jest pytanie. To coś tutaj miałem. Też go nie mogę zwolnić. Jak dam mu to, też nic.
Stabbing reported in the downtown district.
Nie wiem, może oni muszą awansować albo co? Bo naprawdę nie mam pojęcia. O, no i teraz coś się stało, widzicie? To musimy ich chyba po prostu w tym kierunku zwiększać, tak mi się wydaje.
Case unsolved.
No i co tu się dzieje?
A robbery has been reported.
Dobra, mamy.
How may I help?
Moving to crime scene. At your service. Need backup now!
Zbyt mało policjantów mamy tutaj.
Moving out.
Teraz gdzie jest jakaś policja? Tutaj są.
Reported in the downtown district.
Jedziecie tam. Ci też. Co ja tutaj robię?
Standing by.
Ten niech pomoże tutaj. O, tutaj mamy duży radiowóz jakiś.
Crime scene. Reporting in. Requesting backup. Requesting backup. Copy that. Moving out. Case solved. Crime suspect reported in the downtown district.
To się nic nie dzieje. Potrzebujemy chyba jakiegoś negocjatora, tak mi się wydaje.
Engaging suspect. Heading to crime scene. Moving. Engaging target. Yes.
Mamy ich niby wyeliminować. O, dobra.
Suspects escaping.
Teraz się udało im.
How may I help?
Tutaj się skończyła jakaś tam misja. Także co, mniej więcej tak się prezentuje gra. Tam potem jakieś na pewno misje kolejne. Jak widać, tutaj mamy różnego typu i co się dalej jest potem. Tu przedmieście, przepraszam, śródmieścia i potem inne jakieś części miasta, więc będzie więcej opcji. Ja tymczasem się będę z wami żegnał. Jak wam się podobało, możecie zostawić łapkę w górę i trzymajcie się do kolejnego. Cześć!